Czy to pozostałości z Queen Anne's Revenge? Dzięki wynikom badań Lisy i innych nurków możemy osuszyć morze, żeby ukazać potwora. Tajemnicza sterta postrzępionego metalu, złożona z kilku armat i dwóch wielkich kotwic. Nieopodal więcej armat, w sumie co najmniej dwadzieścia cztery. A na całym stanowisku metalowe kule różnych rozmiarów.
We're talking hundreds, if not thousands, of cannonballs.
Setki, jeśli nie tysiące kul armatnich.
This ship, it was armed to the teeth.
Ten statek był uzbrojony po zęby. Miał dziesiątki armat, miał folgierze na pokładzie i ponad ćwierć miliona ołowianych kul.
It had dozens of cannons, it had swivel guns on the decks, and it had over a quarter of a million pieces of lead shot.
Takiego uzbrojenia można się spodziewać po najstraszniejszym piracie Karaibów, choć nie ma pewności, że to statek Czarnobrodego. Jest jednak pewna wskazówka. Charakterystyczna drewniana konstrukcja, a na niej jakieś znaki.
A V and I, which in Roman numerals is five and a one, which is six.
V oraz I, czyli rzymskie pięć i jeden, razem sześć.
This is a common marker for the depth of the stern post.
Oznaczenie głębokości na stewie rufowej. Stewa rufowa to drewniany element na rufie statku, na której zwisa ster. Numer odnosi się do jej wysokości.
When we actually measured it, though, we realized that this did not equate to six English feet.
Kiedy ją zmierzyliśmy, okazało się, że nie ma sześciu stóp angielskich, lecz sześć stóp francuskich.
This equated to six French feet.
W osiemnastym wieku Francuzi i Anglicy nie zgadzali się nawet co do długości stopy.
So the stern post and probably the majority of the vessel was constructed in France.
Czyli stewa, a z nią cały statek, powstały we Francji. Francuskie korzenie to kluczowa wskazówka. Morskie rejestry mówią, że Czarnobrody pływał francuską fregatą zwaną wcześniej La Concorde.
We have archival evidence from the captain of La Concorde, who was making a case to his boss and said, hey, I'm really sorry I lost the ship, but this very terrifying pirate Blackbeard took it from me.
Znamy dokument kapitana La Concorde, który melduje swojemu zwierzchnikowi: przykro mi, że straciłem okręt, ale zabrał go ten straszny pirat, Czarnobrody. Pozycja wraku, wielka siła ognia oraz potwierdzone francuskie pochodzenie wskazują na jedno.
Na dziewięćdziesiąt dziewięć procent mam pewność, że to Queen Anne's Revenge Czarnobrodego.
I'd say with probably a ninety-nine percent accuracy that this is the Queen Anne's Revenge. This is Blackbeard's ship.
Po trzystu latach znaleziono najsłynniejszy piracki statek świata. Materiał archeologiczny pozwala nam przywrócić flagowemu statkowi Czarnobrodego jego dawną chwałę. To był szybki żaglowiec, francuska lekka fregata skonstruowana dla prędkości.
She was a fast-sailing warship, a, a French light frigate designed for speed. And by the time Blackbeard got hold of her, she literally would have been bristling with guns.
W rękach Czarnobrodego dosłownie najeżona armatami. Ten statek siał strach w sercach wszystkich żeglarzy. Dlaczego więc Czarnobrody porzucił jego i załogę? Odpowiedź spoczywa w brytyjskim archiwum. W roku tysiąc siedemset osiemnastym, kiedy na Karaibach rządzili piraci, władze rozpoczęły represje. Czarnobrody uciekł na północ. Wiedział jednak, że nie może ukrywać się w nieskończoność.
Continuing to operate a vessel her size and with the reputation of Queen Anne's Revenge, he saw the writing on the wall.
Pływanie statkiem rozmiarów i reputacji Queen Anne's Revenge było wielkim ryzykiem. Mimo wielkiej siły ognia, Queen Anne's Revenge jest zbyt mały, żeby zadzierać z marynarką królewską. Ale jest też zbyt duży, żeby się ukryć. Zdaniem Lisy, Czarnobrody zniszczył go celowo.
This was a deliberate act, not only getting rid of a ship that could have gotten him busted further up the coast, but to keep a larger share of the treasure to himself and get rid of over a hundred pirates in the process.
W ten sposób nie tylko pozbył się statku, przez który mógł wpaść, lecz także zatrzymał większość skarbu dla siebie i przy okazji pozbył się setki piratów. Ale Czarnobrody nie mógł żyć bez piractwa. Pół roku później wraca, licząc na wielki łup. Tym razem rusza za nim marynarka królewska, znajduje go i zabija.